Siemano, moi drodzy! Patrycja wróciła. Nie będę, bo covidowy, nie? Nie będę cię przytulać teraz tu publicznie. <laughs> Dzisiaj mamy tak, wyjątkową sytuację, bo jesteśmy poza domem oraz nie ma dwóch psów, tylko trzy i będą chciały biegać po podłodze za nami oraz będziemy musiały trochę krzyczeć. Trochę krzyczeć, bo mamy mikrofon strasznie daleko, ale to nam nie przeszkodzi, prawda? Bo mamy ulubieńców dzisiaj yy, dla was. Ja się postarałam i wybrałam tylko pięć i pominęłam kompletnie makijaż w tym, prawie, kompletnie. Yy, I myślę, że nagram osobny film na ten temat, bo usiadłam w domu i miałam takie ha! Czy z pięciu możemy zrobić pięćdziesiąt osiem? I yy, niestety to się stanie. Więc yy, dzisiaj mam tylko pięciu. Yy, poproszę cię, żebyś zaczęła, bo znowu cię zagadam. Tylko musisz głośno.
O Boże. Dobra. Klasyk. Według mnie. Ja miałam już tych hydrolatów co najmniej e, sześć sztuk. E, nie z melisy różnych, bo oni na początku mieli e, trzy takie do twarzy.
Sześć takich samych z melisy? Rumiankowy.
Różany, nie, cztery, lawendowy jeszcze było.
Tak.
No to miałam już osiem.
Tak.
Bo dwa razy po y, pełen zestaw.
Okej. Okay. Firma się nazywa Mira Kosmetyki, tylko podpowiem.
Teraz doszedł... Tak. E, teraz się pojawił nowy, z czarnej porzeczki, też wypróbuję. E, one są super. One mają świetny atomizer, są naprawdę bardzo przyjemne. Te zapachy, zapachy są y, ziołowe, ale nie są przesadzone.
One też mają bardzo dobrze, mają dobrze, dobry balans zrobiony, bo to jest taki hydrolat, którego można używać bezpośrednio, nie trzeba go rozcieńczać.
Mhm.
Nawet jak ktoś ma bardzo wrażliwą skórę, to myślę, że tutaj będzie zadowolony. Yy, też praktycznie wszystkie produkty z tej firmy lubię. I hydrolaty... <laughs> Hydrolaty wszystkie na bank.
Ten z róży pachnie przepięknie. Ja bardzo lubię ten z róży. Ale melisa też jest świetna i rumianek też jest świetny. O którym mówiłaś, że jest taki, że bardzo łagodzi cerę? Rumiankowy?
Rumiankowy, mi rumiankowy na maksa pomagał, nie?
Tak. Z melisy też jest super. Z melisy też mi się bardzo podoba.
Teraz też melisowy się świetnie sprawdza jako wcierka do włosów, do skóry, jak chcesz odświeżyć, żeby odbiły, odbiły się trochę od skóry głowy.
I one są... Mhm.
To super się sprawdza, to bonus.
O. I one są bardzo tanie jak na to, jak to jest dobrej jakości produkt.
Mała, fajna polska firma, polecamy.
Super.
Ja mam, tak, mam produkt z Resi- mam dwa produkty z Resibo właściwie, drugi wam za chwilę pokażę. Od razu zaznaczę, jakby ktoś już się zdążył zbulwersować, nie sponsorowane, po prostu lubię je. Pierwszy to jest Resibo Glow Self Love B B Cream. Jaki to jest wspaniały kosmetyk! Ja nie mogę uwierzyć, to jest moim zdaniem najlepszy kosmetyk z Resibo do twarzy, jeśli chodzi o teksturę, konsystencję, o to, jak się rozkłada na cerze. To dla mnie to nie jest kosmetyk makijażowy, to jest y, krem pielęgnacyjny z odrobiną koloru. Mam go na twarzy teraz, mam go na twarzy od kilku tygodni, widzisz, ile go zużyłam? Połowę jak nic.
Połowa.
Lekko. U, używam z wielką przyjemnością. Dwie pompki, yy, tak dwie, maksymalnie trzy na twarz i szyję mi starczają. Idealnie mi się stapia, nie wyświeca mi się twarz po nim za bardzo. Pod koniec dnia to wygląda tak, jakbym miała minerały po trzech czterech godzinach.
On wygląda...
Trochę wygląda na twarzy jak minerały.
Y, tak, jak się z bliska przyjrzeć, to wygląda jak minerały nałożone na mokro, ale to dlatego, że dałam trochę więcej, jest przypudrowany.
Tak, jak z bliska. Będę niżej dużo.
Dobrze, jest!
<laughs>
Proszę to zapamiętać, ja jestem taka wysoka przypadkiem, nie chociaż ten jeden raz w życiu mam, ten jeden moment. <laughs> Bardzo, bardzo mi odpowiada, nie przenosił mi się też na ubrania jakoś specjalnie, na pewno nie bardziej niż pudry mineralne i tak dalej. Właśnie psy z każdej strony nas otaczają. I jestem mega zadowolona na tyle, że się zastanawiam, czy to nie będzie mój drugi krem na dzień, w sensie, że kupię drugie opakowanie i będę jechać z rzędu, co jest dla mnie wyjątkowe, nie?
Aha, okej.
Bo rzadko mi się to zdarza.
Myślałam, że jedna jako krem na dzień, drugie do makijażu.
Nie, mam jeszcze <laughs> druga na noc, nie? Będę się kładła spać, najbardziej glow. Yy, co prawda mam jeszcze otwa- otwarty krem B B z Livi Lolo teraz, ale się zastanawiam, czy nie oddam go komuś, żeby zużyć ten, bo naprawdę mega mi odpowiada.
Mhm. Żel pod prysznic Make Me Bio. E, super są. W sensie jak myślałam, że żel nie robi kompletnie nic i właściwie bez różnicy jaki mam,
To jest wyraz szczerego oburzenia. No.
to ten jest pierwszy, który rzeczywiście robi różnicę. Według mnie. Jestem w stanie się nie posmarować po nim balsamem i nadal jest okej. I ten różany, mhm. ten pomarańczowy jest też spoko. Różany bardziej mi się podoba zapach i nie jest taką chamską różą.
Pozdrawiamy Mazgo, ona nie cierpi różanego zapachu.
No ale jest wyraźnie różany.
Jedyna rzecz, którą ja z nich kojarzę, one mają bardzo duże różnice w partiach, że czasami jest bardzo luźny, a czasami jest bardzo gęsty.
<laughs> Ten pomarańczowy też jest spoko. Tak?
No.
To, to jest moje trzecie opakowanie i na razie nie zauważyłam.
To może się ten problem skończył, bo to ja już jakiś czas temu miałam.
Już mam czwarte.
Czwarty z rzędu różany?
W, nie, w czwar- nie, wymieniam sobie różany, pomarańczowy i różany, tak żeby mi się nie znudziło. Ale je, w porównaniu do Jołpa, tego róża i kadzidłowiec, według mnie ten jest zdecydowanie lepszy.
No. No to proszę bardzo, rekomendacja. Ja mam drugi kosmetyk do twarzy, który jest bardzo dziwny. To jest najdziwniejszy kosmetyk z Eco Laboratoria, jaki kiedykolwiek miałam. Nazywa się Night Facial Cream Serum. I to jest, wiesz co, pokażę Ci na ręce, to jest tak dziwne.
Hmm.
Nigdy nie miałam od nich kosmetyku, który miał taką konsystencję. To wygląda jak krem żel, rozprowadza się jak krem żel, ale jak chwilę posmarujesz twarz i zostawisz, to jest takie uczucie, jakby człowiek posmarował twarz esencją.
Mhm.
I cały ten kawałek kremowy, ten, który zostawia taką warstwę y, otulającą, znika, jakby wchłania się i zostaje właśnie taka, takie coś dziwnego, żelowego na twarzy. Ja myślę, że osoby, które mają skórę suchą, nie będą w ogóle lubiły tego kosmetyku, stwierdzą, że to jest za mało i tak dalej, ale jak potrzebujecie czegoś, co nie jest super obciążające, ale się nadaje na noc i jest taki właśnie pomiędzy kremem a żelem, coś w tym stylu, do tłustej czy do mieszanej cery, to myślę, że naprawdę warto się zainteresować. Ja używam tego kremu z ogromną przyjemnością. Tutaj gdzieś mniej więcej jedną trzecią zużyłam i absolutnie jest to mój ulubieniec. Bardzo dziwny i bardzo dobry zarazem.
Czy on nie, zosta- nie zostawia takiego odczucia jak ta Madara żelowa?
O nie, ty, u ciebie zupełnie inaczej. No, tak jak podejrzewałam, że do suchej nie za bardzo. Bo widzisz, u ciebie nie ma w ogóle poślizgu, a u mnie jak już umyję zęby, miną na przykład trzy minuty i przejedziesz i centralnie masz wilgotną jeszcze cerę.
Aha. No. Aha. To u mnie się wchłania.
No, to y, tak.
Nie rekomendujemy do suchej skóry, to od razu już zaznaczę. Tak przewidywałam, ale teraz proszę, dowód mamy tu od ręki.
Balsam do ciała z Yumi. To kupiłam w Lidlu. E, on w Lidlu też był najtańszy, bo kosztował piętnaście złotych. W internecie jest y, za koło dwie dyszki.
Mhm.
E, albo za dwie dyszki w Lidlu i za dwadzieścia pięć w internecie, coś takiego.
Około piątaka różnicy.
Były standy w Lidlu, tak czy siak, tej marki Yumi. E, no ten design jest trochę taki, trochę dzieciowy, tak, trochę dzieciowy, ale balsam jest super.
Dziecięcy.
Jest y, moim ulubionym balsamem zaraz obok Resibo w tym momencie.
O to dwadzieścia pięć, no to wysoko postawiłaś go, no.
Tak, tak, no bo ten z Resibo jest dwa razy droższy. E, on zostawia na skórze taką warstwę, którą y, u mnie zmyję dopiero następnego dnia pod prysznicem. W sensie będę tak, ja mam bardzo suchą skórę, tak.
A zaznaczymy, Patrycja ma bardzo suchą skórę.
I też pozostawia taki efekt nawilżonej, takiej odżywionej skóry jak po Resibo, także tak, jest naprawdę super.
Ona wygląda na taką gładką nawet.
I ten zapach to jest winogronowy i on nie jest męczący, jest bardzo przyjemny.
Mhm.
Nie wiem jak inne, bo jeszcze jest naturalny i jeszcze jest borówka. Z borówki miałam żel pod prysznic, nie podoba mi się za bardzo.
My mamy w pracy yy, ananasowy.
Ten, ten pachnie takim winogronem.
On pachnie, wiecie jak co? Jak kiedyś były takie błyszczyki szklane z, z kulką na końcu i tam był winogronowy zapach, to jest ten zapach.
Tak. To jest to.
sto procent.
Ale jest fajne, spoko.
Ja mam ananasowy krem do rąk yy, i mamy go w pracy i na razie wszystkim się podoba.
Nie utrzymuje się na skórze.
Też szybko wchłania, ale dobrze nawilża, taka skóra elastyczna. Tego jeszcze nie używałam, ale dzisiaj to zrobię. Nie wiem, czemu was poinformowałam o tym.
On się też dobrze roz... roz... <laughs>
<laughs> Ale najwyraźniej stwierdziłam, muszę im powiedzieć o tym, że ja dzisiaj, ja dzisiaj użyję tego balsamu. No.
On się też dobrze rozprowadza. Nie pozostawia takich białych smug jak...
Mhm.
A on ma dosyć wysoką masę shea, z tego co mi się wydaje, więc mógłby robić w sumie tak. A nie, on ma na drugim miejscu w ogóle sok aloesowy.
Mhm. Nie, składy są super. I za taką cenę?
I, gli- i tą mocznik i glicerynę.
Mhm.
Okej, no dobra, czyli...
No to widzisz.
Bardzo dobry.
Ba- bardzo, do-, bardzo dobry.
Bardzo dobry. Bardzo mi się podoba.
Dobra, ja mam rewelacyjny produkt do ciała, który jest... O matko, jaki dobry jest ten krem! To jest y, ten, który wam pokazywałam w jakimś odcinku o... Już nie pamiętam, co to było, o wcierkach chyba i mówiłam, że kupiłam to jak ostatnia owca, nałożyłam sobie na twarz, a potem mi napisało tysiąc ludzi, że też używało tego do twarzy, a ktoś mi wysłał screena w ogóle z... Jak, nie wiem, z jakiegoś sklepu, to była opinia, ocena klienta i było napisane, że właśnie nie całkiem spoko, tylko nie nadaje się pod makijaż i ja mówię, okej, nie jestem sama w tym.
Aha.
Nie wiem, co tu się wydarzyło, że ten, to firma nazywa się Lynia, i, e, Lynia, e, to się nazywa krem nawilżająco-złuszczający i na opakowaniu jest informacja, żeby stosować nie częściej niż dwa razy dziennie, a z drugiej strony jest informacja o suchych łokciach, stopach i kolanach, ale najwyraźniej nie tylko ja wpadłam na to, żeby użyć go do twarzy, tylko ja się skumałam szybko, bo zaczęło mrowić i e, trochę szczypało, bo jest też tam, o ile się nie mylę, jakiś yy, Mentol albo coś w tym stylu.
No.
I poczułam, tak dość mocno poczułam na twarzy to, ale tu naprawdę dużo osób pisało, że zużyło całe opakowanie albo pół do twarzy. Nie wiem, co tam się wydarzyło, nie, nie sprawdzałam na stronie, czy oni jakoś specjalnie zaznaczali, że to jest nie do użycia na twarz, nie mam pojęcia.
Ale oni tu nie mówią, że to jest nie do użycia na twarz, nie? Bo jest krem przeznaczony jest w szczególności do pielęgnacji skóry suchej, łuszczącej się oraz miejsc nadmiernie zrogowaciołych, takich jak stopy.
Właśnie o to mi chodzi. No dlatego mówię, że nie wiem, czy to jest nie do twarzy.
Ale to ma na drugiej mocznik, na drugim miejscu mocznik.
Yy, To jest wysoko, dziesięć procent chyba.
No.
Nie wiem za bardzo, o co tutaj chodzi, nie doczytałam specjalnie, ale kupiłam drugie opakowanie, tylko nie takie małe, tylko taką setkę w, w opakowaniu takim okrągłym, no w takim słoiczku plastikowym, nazwijmy to.
Tak.
Używam do stóp, jest rewelacyjny, to jest mój ulubiony aktualnie krem do stóp. Dodatkowo jak mam jakieś suche kawałki, psy będą tutaj, widzę, ostro jechać. Jak mam jakieś kawałki przesuszone na łydkach czy cokolwiek, posmaruję na noc, wstaję rano, to jak dzisiaj Patrycji mówiłam, jakbym miała centralnie, jakby mi ktoś nożykiem zjechał tą suchą skórę i wyrzucił i zostawała tylko piękna spod spodu. I też chyba kosztuje ze trzy dychy może. Tak mi się coś wydaje, że on...
trzydzieści pięć chyba.
Google, mój prywatny Google. Wspaniały, naprawdę wspaniały jest.
Suchy szampon z Ecocery pokazywałaś na kanale?
Yy, chyba pokazywałam tylko, jak zrobiłam zakupy. Tak mi się wydaje, ale też go uwielbiam.
Aha. Są świetne. Nie będę tutaj robić mgiełki tego, bo to jest wersja dla... No właśnie, a propos.
Do ciemnych włosów będzie wszystko brudne.
E, tak, do ciemnych włosów i ona jest z węglem aktywnym.
Mhm. Tak, z węglem aktywnym, no.
Dlatego jest do ciemnych włosów. Każda wersja jest inna. E, to trzeba zaznaczyć, bo ta do przytłuszczających się zostawia trochę włosy takie matowe e, i takie...
Matowe i one się czepiają o siebie.
Tak.
Jakby ktoś chciał zrobić na przykład warkocz, żeby się nie wysuwały pasma, a ma niskoporowate włosy, to ten szampon, jak się nim napryska trochę, to on jest taki grip, tak się łapią, jakby były z gumy trochę i wtedy łatwo zaczesać.
Mhm. Ten tego nie robi. To jest do włosów ciemnych.
Mhm.
Tak. I ten tego nie robi. Jest bardziej takie uczucie jak po Batiście tym do ciemnych włosów.
Mhm.
Natomiast efekt według mnie utrzymuje się dłużej, czyli dłużej te włosy są świeże. No i to jest naturalny kosmetyk, bo to ma w składzie dosłownie tak, trzy czy cztery produkty, które są no jakąś tam, nie wiem co to jest.
Tak, skład jest rewelacyjny. Czekaj, już ci, y, tak, to pierwsze to jest mąka ryżowa, potem jest tapio, tak, tapioka ym, ym, i y, to jest charcoal, oczywiście, że zapomniałam, przed chwilą powiedziałam, to węgiel aktywny.
Mąka ryżowa? Z tapioki?
W każdym razie skład jest rewelacyjny, a oni rozwiązali problem y, atomizera, y, żeby nie trzeba było gazu pakować.
Węgiel aktywny. Tak. O, jest świetny.
Zrobili takie opakowanie, które y, przy naciśnięciu po prostu rozpyla taką idealnie luźną mgiełkę. Super, naprawdę super jest ten produkt.
Będę próbowała innych wersji na pewno, bo ta do ciemnych włosów jest taka, mm, no, że zostawia szary bardziej ten.
Mhm.
Trzeba to dobrze wyczesać. A myślę, że...
Każdy trzeba dobrze wyczesać z tych, wiesz, mi się wydaje.
Tak?
Każdy zosta- ja kupiłam wszystkie, oczywiście.
Aha.
Yy, I trzeba każdy wyczesać, ale jak się pomasuje... Ja też z nimi tak robię, że jak napryskam, zostawiam na chwilę i wtedy i tak pomasuję skórę głowy palcami.
Tak. Ja też. Ja też. Tak samo.
I wtedy wyczesuję i jest git.
Jest okej.
Już nie kupuję Batista w ogóle, tylko mam te z Ecocery cały czas.
Nie, ja też nie. Bardzo wydajny jest w ogóle.
No.
Jest bardzo wydajny.
Też zobaczyłam to opakowanie, było takie...
Eee...
No już mi jest trochę brudno.
No nie wiem, no nie wiem, ale, ale ta wydajność tu nadrabia w kosmos.
No, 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 no. Malutkie. Jest, jest naprawdę świetny. Kurde, to jest najlepszy suchy <laughs> szampon, którego używałam, a ja mam trochę problem z przetłuszczającą się skórą głowy. Potem mnie nie, nie swędzi e, skóra głowy, to też jest na plus. I coś jeszcze miałam powiedzieć, że jest na plus, ale już nie pamiętam. Jest, kupujcie.
Zaraz ci się przypomnę na bank. Albo wrócimy za trzy godziny i dogramy <laughs> resztę tego odcinka. E, drugi produkt, który mam do włosów i to jest to drugie z Resibo, o którym mówiłam. Oh my god! Wspaniały jest. E, Superstar Body Balm, e, Shimmer Glow to się nazywa. To jest to, oni wypuścili teraz dwa takie balsamy do ciała. Jeden jest właśnie taki brązujący, a drugi jest rozświetlający. Ten rozświetlający na mnie wygląda tragicznie, ponieważ on jest dość chłodny i na mnie to ten kolor, jak go rozprowadzę na ciele, to na moim normalnym kolorze skóry on wygląda trochę jak blacha, w sensie taki jest metaliczny i nie wygląda ładnie. Na Patrycji wygląda wspaniale. Wspaniale. Wygl- on nie wygląda jak makijaż na ciele, tylko on wygląda jak taka zdrowa skóra, nie? U ciebie taka właśnie super błyszcząca, super gładka i w ogóle y, u mnie totalnym...
Ale nie taka błyszcząca, przytłuszczona, w sensie od olejku błyszcząca, tylko taka błyszcząca.
Nie, tylko taka, taka nowa, dziecięca taka skóra, taka niezużyta, nie? Jeszcze taka niedojechana życiem, taka skóra. E, natomiast to, wiem, że on jest kontrowersyjny ten balsam, bo jak pokazałam go na Instagramie, to tam dużo osób napisało, że brudzi buty, brudzi sukienki i tak dalej. Ja mówię, że ja ciuchów nie smaruję ani obuwia, ale wydaje mi się, że to wynika z tego, że część osób to traktuje jako balsam do ciała, dosłownie. I używa tego tak jak balsamu do ciała, że się posmarujesz od stóp do głów po kąpieli. Jeśli się da tego bardzo, bardzo dużo, to to może drastycznie zmienić kolor skóry. No i wtedy to na bank będą brudne rzeczy, bo oni chyba tutaj piszą, że to nie zostawia śladów czy coś.
Użyj go do, do, do przyciemnienia skóry lub podkreślenia opalenizny. No to nie jest coś, co się lecisz całe ciało.
Tak, tylko że jak dasz tego bardzo dużo, to już musisz wtedy pojechać całe ciało, bo inaczej będziesz miała, wiesz, ręce nie od kompletu, jakby ktoś dwie Barbie rozłożył i złożył znowu.
No. Mhm.
Ja tego używam jako makijażu do ciała, nie jako balsamu.
Nie, to nie ma to sensu.
I na przykład jak nakładam to na nogi, to bardziej nakładam na środek łydki i rozprowadzam na boki. Nie, że smaruję wszystko razem równo, tylko właśnie on, widzisz, on ma dawać taki, żeby był ten połysk i trochę koloru, a nie żeby było całe wszystko idealnie równo pokryte. I tak samo jak smaruję nim, to jak dojeżdżam do końca łydki, tam gdzie już się zaczyna stopa, to też nie dokładam więcej, tylko rozcieram, tak jak rozcierasz podkład, że nakładasz tutaj, no to tutaj robię taki gradient, nie żeby podkład wjechał mi cały pod koszulkę. I właśnie tak samo używam tego. Głównie go stosuję do nóg, właściwie praktycznie tylko go stosuję do nóg. Czasem jak mi jakoś tak super najdzie ochota, to wtedy rozprowadzam go też na ramionach, ale kocham. Nie mam żadnych problemów z tym, żeby mi się gdzieś tam transfer robił, ale tak jak mówię, gdyby były miejsca, które cały czas ocierają, tak jak tutaj sukienka i cały czas by mi się te sznurki ruszały, na bank on się przeniesie na te ubrania.
Mhm.
Ale na, jak tak się nałoży właśnie tylko gdzieś tam na nogi, to ja praktycznie go używam każdego dnia, od kiedy go dostałam. To była przesyłka P R-owa w ogóle. A od kiedy go dostałam, używam codziennie, jest super. I jest mega wydajny, jak go stosuję w ten sposób. Bo jakby ktoś jechał tak jak balsam do ciała, no to myślę, że się szybko zużyje.
Ile pompek na jedną nogę?
Ile pompek na jedną nogę?
No.
Na całą nogę czy na łydkę?
No, na całą.
Na całą nogę dwie pompki.
Mhm.
Max. Daję, nie, nie daję więcej.
To ja tak mniej więcej tak samo na tego rozświetlającego daję.
No, bo więcej myślę, że... Aha, jak się nałoży zbyt dużo, to wtedy można sobie zafundować też taką, że od...
Kulę dyskotekową.
Kulę dyskotekową do maksa i trochę metaliczny jest, jak się nałoży zbyt dużo, to może podkreślać suche skórki. Bo jak się nałoży niewiele, to on wtedy tak ładnie wygładza, ale jak się nałoży za dużo, to wtedy jest takie, tu masz suchą skórkę po goleniu trzy tygodnie temu.
Tak.
<laughs> I wszystko widać.
Trochę jak z rozświetlaczem do twarzy.
No, dokładnie tak.
E, krem pod oczy z Madary. Jest świetny. Jest super. E, jest bardzo fajny na dzień, nie pod wszystkie korektory, ale u nim, e, z nim jest tak, że jak nałożysz, to od razu widać efekt. W sensie jest rozświetlający pod oczami.
Mhm. Instant, no to prawda.
Tak, on jest delikatnie różowy i to też według mnie, u mnie przynajmniej poprawia trochę ten wygląd cieni pod oczami i ja go stosuję i na noc, i na dzień, zwłaszcza jak się nie maluję w ciągu dnia.
Mhm.
Jest super. Nie jest, nie jest w ogóle za ciężki, ale nie jest też za lekki i naprawdę się z nim wylubiłam.
Bo ma taką konsystencję trochę lżejszego kremu, nie jest taki bardzo gęsty, nie?
Nie wiem o co... Tak, tak. Nie wiem o co im chodzi z tym cream and mask. Czyli mask w sensie możesz na całą twarz?
Nie, to chodzi o to, że... Znaczy tak, to możesz każdy krem pod oczy raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, ale oni mówią, że możesz nałożyć taką grubszą warstwę.
Aha, okej.
I jak go wsadzisz do lodówki i masz opuchnięte oczy na maksa, wstaniesz rano i nałożysz sobie taką grubszą warstwę, to on działa tak jak te płatki żelowe.
Mhm.
Dlatego jest też takie duże opakowanie, bo to jest co prawda dwudziestka, ale ze względu na konsystencję jest bardzo wydajny moim zdaniem ten kosmetyk.
Dobra, teraz widzę. Mhm. Jest bardzo wydajny, no. Ma fajną pompkę.
No. Ja oprócz tego z Yumi miałam wszystko, więc teraz już wiadomo, co zostanie zakupione w tym tygodniu. Ja mam ostatni produkt, wiem! Wszyscy będą teraz w szoku. Do włosów jest.
O, wow.
What? No wiem, no wiem właśnie. E, marka nazywa się Curlsmith.
Też miałam mieć do włosów.
Też miałaś do, masz do włosów ten do Ekocera, nie?
Nie, miał być murki.
No.
Muszę iść po murki.
Dobrze, to zaraz jeszcze, dobra, jeszcze będzie cheat mały, bo ja już nie mam więcej produktów, bo tylko te pięć przywiozłam do Patki, ale ym, jeden jeszcze mamy do pokazania.
Dobra. <laughs> Tak.
E, Curlsmith e, Hold Me Softly Style Balm. Ja kupiłam z tej firmy kilka produktów, jakąś odżywkę myjącą y, i takie dwie miniatury. Jedna to jest żel, jedna to jest krem. To jest ten krem do stylizacji, to się nazywa krem do stylizacji mały. <laughs> Naprawdę. Mistrzostwo. E, żel niestety u mnie y, gubi definicję bardzo szybko. Jak już go użyję, no to przez chwilę te włosy są ładne, ale jak na przykład pójdę spać, to na drugi dzień rano już są całe rozjechane, więc żel mi nie do końca pasuje. Natomiast ten krem to jest rzecz super dla włosów prostych i dla włosów kręconych i już tłumaczę dlaczego. Bo jak mam na przykład y, trzeci albo czwarty dzień po myciu, gdzie końcówki już są trochę suche i chciałabym coś nałożyć, ale nie chcę dokładać kolejnej warstwy olejku z silikonem, to biorę trochę tego, rozcieram w dłoniach, wgniatam i on powoduje taki efekt nawilżenia włosa, że one wyglądają, jakby były krótko po myciu. E, bardzo ładnie pachnie, moim zdaniem, e, ale ten zapach też się dość szybko ulatnia.
O, ładnie pachnie.
Nie jest tak, że człowiek użyje i potem cały dzień chodzisz i Tylko on...
To będzie za ciężki chyba na, na moje włosy.
Za dużo dałaś, myślę.
Nie, troszeczkę dałam.
No wiem, ale jego się daje tyle, że wydaje ci się, że nic nie masz na rękach i wtedy.
Aha.
I jak właśnie są tak, że y, są końcówki bardzo luźne albo były rozjaśniane i chcecie je trochę dociążyć, żeby nie latały wszędzie albo żeby się nie elektryzowały, to dosłownie taką kropkę jak, jak dwie, dwa łebki od szpilki. Tyle bym dała. Tylko się rozciera w dłoniach i przeczesuje po płaskich, po, na gładko po włosach. Pięknie, naprawdę pięknie to działa i tak jak mówię, wydaje mi się, że i proste włosy i kręcone będą zadowolone. Super skład, ogólnie rewelacyjny kosmetyk. Jestem mega z niego zadowolona. Tak jak żel mi nie podszedł, tak to, to jest, to jest fajne. I używam go regularnie.
W tym chciałam powiedzieć o zapachu jeszcze. Ma taki babciowy zapach.
Ba- to jako plus miał być?
Ale nie, to nie jest plus.
<laughs> Ma taki plus babciowy zapach.
Ale wiesz co? Nie, bo widziałam, że to jeszcze chciałam dodać. Że ma ten, że ma taki babciowy zapach.
Okej.
Ale on w sumie nawet dobrze się zgrywa z takimi nie, nie do końca świeżymi włosami.
Jeden bonusowy kosmetyk na ulubieńców tu przystało. Proszę, prezentuj broń. <laughs>
Eee, czytaj, czytaj po angielsku. <laughs>
Hairy Tail Cosmetics Murky Co-Wash.
I to nie jest szampon, tylko to jest emulsja do mycia, tak?
Dokładnie tak. Emulsja do mycia skóry głowy i włosów.
Do przetłuszczających się?
Tak.
Tak, do przetłuszczającej się skóry głowy i do suchych końcówek, tak?
Tak, to jest w ogóle pff, kombinacja.
Jest świetny. To jest pierwszy szampon, po którym rzeczywiście mam tak, że włosy mi się nie przetłuszczają tak szybko.
Mhm.
Pierwszy, który zadziałał. Jedyne co, to on mi się rozwarstwia. Trzeba nim wstrząsnąć przed użyciem.
Yy, tak, trzeba shake zrobić za każdym razem przed użyciem, ale on już teraz taki nie jest, bo to jest pierwsza, ja miałam tą całkiem, całkiem pierwszą serię, e, pierwszą porcję, a teraz one już są bardziej gęste, bardziej będzie taki jak lekka odżywka, taką konsystencję ma.
Tak. Aha, okej.
Ten następny.
No.
I ben, myślę, że będziesz zadowolona bardziej.
To jest pierwszy szampon, za którego jestem w stanie <laughs> dać powyżej pięciu tych, bo jest, robi różnicę. U mnie naprawdę robi różnicę. I nie swędzi mnie po nim skóra głowy też.
Ja go od... A właśnie ja go oddawałam z wielkim żalem, bo to był mój, tylko u mnie jest ten motyw, że jak ja go użyję na swędzącą skórę głowy, ona momentalnie przestaje swędzieć. Dosłownie w trakcie mycia czujesz, jak przestaje swędzieć, tylko że niestety potem mi się łuszczy.
A.
Nie mogę go używać, bo za każdym razem mam tak, że przestaje swędzieć, ale tu normalnie przy skórze, gło- przy, wiesz, przy linii włosów widać, jak takie płatki odpadają. Także dla mnie niestety nie, nie pykło. Ja wolę ten, który się nazywa Fluffy. I tamtego używam regularnie, ale tu tak ja podejrzewałam, że pani będzie zadowolona z niego.
No myślę, że jeszcze wypróbuję na pewno jakiś ten, e, jakiś szampon od nich.
Możemy się podzielić, bo ja na bank nie zużyję całej butelki, a one są gigantyczne.
Z Fairy Tale. Tak?
No.
Ale jak ktoś ma problem z przetłuszczającymi się włosami, to no.
Skórą głowy, a suchymi włosami, bo to jest, to jest właśnie mega rozwiązanie.
A tak, tak. Mhm.
Dobra, to byłoby na tyle. Ulubieńcy jeszcze z bonusem, z bonusowymi psami, z hałasami z każdej strony. Nie ma za co. Wiem, że...
Zmywarką, która przestała <laughs> zmywać tak, dzięki Kao.
Zmywarką, która skończy. Wiem, że wy tylko tego oczekujecie od nas. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Życzymy wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem.
Na razie! <laughs>
Miniatura! Ej, miniatura!
A, kurwa.
Dawaj miniaturę!
No sorry. E, coś bierzemy do łapy?
Nie, tylko siedź i się uśmiechaj. <laughs> Perfect!
Ja muszę coś zrobić z tymi nogami, bo normalnie nie. <laughs> Kurwa.
Po turecku? Albo może ci dać tą poduszkę.
Ała!
Chcesz usiąść na tej poduszce może?
Ała!
To ja mogę też usiąść na tej poduszce. Dać tą poduszkę.
Ała! Chcesz poduszkę?
Jest dobrze? <laughs> Byłyśmy biegać rano i teraz patę bolą łydki.
Zostawię wam to na końcówce.
<laughs> After scenka.